Hej, cześć, siemanko, z tej strony Wojtek vs. i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będę otwierać Mystery Boxa za 100 zł. Tak! Pojawił się odcinek drugi z Mystery Boxa. Jak wam się podobają takie filmy z Mystery Boxów lub inne, zostawcie taką łapeczkę w górę oraz taką subskrypcję. I wbijajcie na mój Instagram, który pojawia wam się tutaj. Tutaj pojawia się Michała, a tutaj Miecio. Więc tak, dzisiaj otwieramy takiego Mystery Boxa za 100 zł ze słodkościami. Naprawdę doczekałem się go w końcu, w końcu jest ten Mystery Box. Czekałem na niego 4 dni, bo był weekend. Tak to bym do niego czekał 2, ale przez weekend czekałem na niego 4, więc niestety. I taki właśnie jest naprawdę dużych rozmiarów. Nazywa się on Challenge Mystery Box. Tak, nazywa się on Challenge Mystery Box. I właśnie naprawdę się jaram tym Mystery Boxem, więc co? Ja już powoli go będę otwierać, tylko oczywiście nieprzygotowany Primax, nie ma, ale dobra, nożyczek, więc dobra. On jest taki wielki, że mi się na biurku nie mieści, więc naprawdę hardcore. Dobra, poczekajcie. Tak, wow. W ogóle w opisie tego Mystery Boxa było, że w tym Mystery Boxie może być nawet przekąska o zapachu i smaku duriana. Jakbyście nie wiedzieli, co to, wpiszcie sobie. To po prostu coś... Papiery! Znowu. To po prostu coś, co ma zapach sera. Znaczy nie, nie sera, zgniłego mięsa. Więc... Oj, będzie źle. Dobra, jest! Otworzył się. To jest źle zrobione. No. Patrzcie, to jest źle zrobione na odwrót. To jest zrobione na odwrót. Czemu to się otworzyło z tej strony? Nie mam bladego pojęcia. Otworzy się od drugiej strony. Więc dobra, dam tu to i uwaga. Tak, są znowu papiery. Wow. Wygląda to niesamowicie. Wow, no nie. Mi się co chwilę ten Mystery Box zahacza na podkładkę. Patrzcie. Na razie jak w każdym odcinku ze Skrami.pl papiery. Właśnie jeden papier poszedł. Oj, nic nie widać. Drugi papier. O, już coś widzę. Poszedł. Trzeci papier. Poszedł. Co to jest? Czwarty papier poszedł. Co z tej już coś tu mamy? Patrzcie. Co to? Stałe zapełnione?
Widać jakieś słodycze. Ludzie! Wow, to jest to opakowanie! Czekajcie. Patrzcie, wygląda to tak. I tam widać takie jakby pasemki. Dobra, poczekajcie. Ja nie wiem, czy nie będę musiała zniszczyć kartona. Dobra, mogę w sumie. Wow! To jest takie. To jeszcze lepsze. To jest... Wow, wow. Ludzie, naprawdę jest nieźle. Patrzcie. Otworzyłem to do góry nogami. Patrzcie, ale ładne pudełko. Ty, ja je dam na półkę, ja go nie wywalę. Te pudełko jest naprawdę ładne. Patrzcie. Challenge Box. Skrajny.pl. Dobra. I w tym znajdują się już słodycze. O, jest to naprawdę dosyć ciężkie. Patrzcie, to takie pasemka z wszystkich stron. Takie. Skrajny.pl. Challenge Box. I to znowu. Dobra. Więc co wy na to? Otwieramy. Otworzę to z wami. 3, 2, 1. Wow! Zapełnione! Wow, co to jest? Jakieś dziwne słodycze. Dobra, dziękujemy! Jakieś dziękuję za zakup w naszym sklepie. Mam nadzieję, że to będzie tobie smakowało. Chcesz zgarnąć paczkę niespodziankę o wartości 100 zł? Wystarczy, że wrzucisz zdjęcie z zakupionymi produktami na swojego Instagrama. Ej, co wy na to, żebym w to grał? Ej, jakbym na tym wygrał paczkę taką za 100 zł, moglibyście nagrać kolejny odcinek z Mystery Box? Co wy na to? Dobra! Wow! Tak to wygląda. To jest zapakowane do pełna. Pierwszy zobaczmy może coś z brzegu. Jest to... O nie! To się spodoba mojej mamie, <laughs> bo ona lubi kimchi. To jest chyba taka ryba w plastrach. Nie, to na stówę nie dla mnie. Co to jest? Tam są jakieś mięsa. Oj, dobra, poczekajcie na chwilę, ja to muszę pokazać mojej mamie. Może jej się spodoba. Maja, poczekajcie na chwilę. Dobra, <laughs> już. I uwaga, kolejne co tu mamy. What? <gasps> Toxic waste tam są! Rozumiecie? Patrzcie, kolejne to co to? Nie wiem, jakieś dziwne. Czemu to jest mięso? Czekajcie, co to jest? Korean Candy? Korean Candy. To tylko nawet nie otworzyłem. A są tu toxic waste. Ale dobrze. O kurde, tu jest wasabi. Teraz może się nie wpatrujmy.
To jest coś dużego. Fu, jakieś mięso tam jest. O, na szczęście. O, znalazły się nożyczki. Państwo, gdzie teraz... A, to było otworzenie, dobra. <coughs> O, co to? Nie chcę tego jeść. Naprawdę. Kręgli. Może tego nie jedzmy na razie. Czekajcie, ja pójdę po tamte ryby. Dobra, mamy już i na razie prezentuje się to tak. Mamy dwie rzeczy. Więc dobra. Kolejna rzecz to... Ja! To jest jakieś... To są nie rzeczy. To są bardzo dziwne rzeczy. Tu jest mięso! Natura snack get. Fu, to są... Ej, ja tego nie jem. Dobra. Kolejny... Co to? Co to są za rzeczy? Ludzie! To jest jajka kaczki. To jest przesada, ten Mystery Box jest jakiś porąbany. Co to jest? Są na razie same obleśne rzeczy. Duck egg. Jo, już. Ja to... No na pewno bym to zjadł. Nie, ludzie. To jest... Dobra, kolejne. Co tu mamy? Co to jest końcówka? Tego jest tak mało? Wasabi, hot i spicy. Ja nic z tego nie zjem. Ty, ja prawie nic z tego nie zjem. Dobra, takie wasabi. Może na końcu będziemy próbować. Takie wasabi. Ej, ale co? Co? Większe rzeczy obleśnych. Nie daj. O! O, coś tam jest jeszcze. Patrzcie. Jeszcze jest tu kilka, tak około 6 rzeczy. Ty, to jest mało rzeczy było. Też chyba się bardziej opłacało kupić tamtego boksa za 50. Patrzcie. To na stówę zjem. Te ostre Cheetosy. To ja jem. Jesteście gotowi? A co jak to jest mega ostre? Ja tego nigdy nie jadłem. Dobra. 3. Nie mam jakby co, nic do popicia. 3, 2, 1, 0.
Tak! Spadło. No ostre dosyć. Dosyć ostre. Dobra. No, całkiem. Dobra, kolejne co my tu mamy? No nie, tam jest pełno ostrych rzeczy. Fuu, co oni mi tu nawalili? To jest Mystery Box dla dużych osób, bo tutaj są jakieś imbirowe rzeczy. Bo... Co to jest? Invar Bones Zucker. Nie wiem. Dobra. Nie jestem jakoś zadowolony z tego boksa. Coś imbirowego, takiego możemy to spróbować. Co to jest? Tylko tu jest nawet mięso, to jest dziwny Mystery Box, taki bardziej dla dużych osób. To jest mięso. Co? Co to jest? Dobra, 3, 2, 1. Suszony imbir, tak jakby. Tak jakby. Ej, to smakuje trochę jak PHO. To niby jest jakieś takie nie za dobre zapakowanie, ale jest dobre. Ej, to mi smakuje. To jest dobre. Ej, to akurat. Spoko. Myślałem, że to nie będzie takie dobre. A to jest akurat polecam. A nie. Najbardziej jestem zawiedziony tymi jajkami. Jak można by było mi dać takie coś? Czekajcie, ludzie, ja muszę iść wypłukać ręce, bo mam troszkę klejące od tego czegoś, więc widzimy. Dobra, jestem już. Jestem tak naprawdę, nie wiem, czy ten box jest jakiś mega fajny, bo mam tu to, co się okazało ostre. Jajka w ogóle. Jajka! To jest mięso!
Natura Snack Getrogen. Co to jest w ogóle? Jerky Candus jakieś. Wartość, o, tu coś pisze. Wartość, generalnie wartość tłuszcz. Fish. To jest rybne. Ja nienawidzę ryby. Nienawidzę ryby. O. Nie, to są takie bardziej rzeczy gorsze od tamtego Mystery Boxa. Dobra, kolejne. Co tu mamy? Furo cake? O, patrzcie. Nie, bardziej ciekawy box, ale taki dziwniejszy. Furo cake. To jest już kilka rzeczy i to koniec. Nie wiem. To było mniej rzeczy od tamtego. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 rzeczy. O jedno więcej rzeczy. No. Czekaj, furo cake. Czekaj, co to jest? Żebym nie zjadł jakiejś ryby. O! Cake and durian. Durian. O! <laughs> Durian, nie, nie. Wolę tego nie. Durian nie, ja wolę tylko naprawdę nie jeść, widzę. Kolejne. Takie coś. Co to? Jakieś też są. To jest już końcówka, tego było tak malutko? Maluśko tych rzeczy, jeszcze gorsze od tamtych. No tak, nie wiem, większość z tych rzeczy to raczej nie zjem. Jajka. No nie wiem. Dobra, czekajcie. Pepino jakieś, lukar. Nie wiem. To chyba nie będzie żadne złe. Parety te Mezlakito Avragles. Chyba nie. To chyba jest bezpieczne. Więc sobie to otwórzmy. Nie wiem, czy tak bardzo polecam tego challenge boxa. Bo ja tu dostaję mięso. To rozumiecie? Ja tu dostaję mięso. To nie jest normalne, że dostałem mięso. Dobra. Ja muszę wiedzieć, co to. Ja się boję, jak ja dostałem jakieś jajka, no to ja się boję. Się naprawdę boję. Co jak to jest jakieś estre coś? Jeszcze tego nie umiem otworzyć.
Co to? Co to jest? Ja cię... To są jakieś kurde dziwne rzeczy. Ja myślałem, że to będzie słodkie, a to są... To jest papryka? Czekajcie. Nie wiem, tylko... Ja, ludzie, to są same takie rzeczy bardziej dziwne niż słodkie. To nie ma w ogóle słodyczy. To jest słabe. Naprawdę słabe. Jeszcze tu teraz mam syf od tego czegoś. Nie. Oj, czekajcie. Tak szczerze, jakbym miał być szczery, Mystery Box słaby. Jakbym miał być szczery, to box jest słaby. Nie polecam tego boxa. Challenge box, naprawdę. Są same obleśne rzeczy. Chyba, że chcesz doznać... Chyba, że chcesz doznać mega dziwnych aromatów i dziwnych produktów, bo no jak na przykład jak challenge zjedz to polish. Nie, tego jajka to ja sobie nie wyobrażam jeść. Dobra, kolejne Toxic Waste. Patrzcie. Dobra, to jest chyba najlepsze z tych rzeczy. Tak. A to już zostały dwie rzeczy, koniec. Mało. Naprawdę tego było mało. Naprawdę mało. Znaczy, tyle samo ile w tym odcinku, ale w tym odcinku każdej rzeczy próbowałem, a tej nie próbowałem w większości. Próbowałem jednej rzeczy. Z tego całego próbowałem na razie jednej rzeczy. Oj ludzie. No nie wiem, bo ja się boję. Jak to jest mięso jakieś... Kurde, no patrzcie, jakieś coś się do mnie przykleiło. Dobra, ale Toxic Waste mamy, to jest fajne. Znaczy, bo miało być bardzo dużo ekstremalnie też kwaśnych, a tylko jedno ekstremalnie kwaśne było. Więc to jest naprawdę słabe. Dobra. O! Otworzyłem. Wow! Wow! Toxic Waste! Patrzcie, jakie to są smaki. Nuclear Fusion. Grape Strawberry. Grape Strawberry też. Jakieś inne. Raspberry Lemon. Tutaj co? Pineapple passion fruit. What? Grape Strawberry. Raspberry Lemon. I to jest tyle. Dobra, próbuję. A nie, jeszcze niebieskie.
Banana blueberry. O, to ja pierwszy może spróbuję banana blueberry. Czyli banan i borówka. Spróbuję. Wow, to może być kwaśne. Ale wszystko dla odcinka. Uwaga, 3, 2, 1. Moje włosy są dziwne. 0! Ani trochę nie jest kwaśne. He? Znaczy, trochę jest oczywiście, ale... Jak mega mocno. O Jezu. Ten Mystery Box jest o wiele dziwniejszy niż tamten. Fu, to jest o smaku duriana ten coś. Jakieś tam żelki są, jakieś ostre cukierki. Czemu tyle ostrego? Wolałam dużo kwaśnego. No dobra. Zjadłem. Dobre. Teraz mam tego pełno w buzi. O. Czekaj, czy mi się wyda... To jest brutalne. W tych jajkach są jeszcze kaczki. Nie. Przesada. Przesada. Dobra, spróbowałem. Teraz raspberry lemon i tyle. Sobie spróbujemy z tych cukierków. 3, 2, 1. Cytryna i truskawka, nie, raspberry, nie pamiętam. No. Też nie kwaśne. Jakbym miał być szczery, ten Mr. Box był słaby. Niestety. Muszę to przyznać. Jakieś jajka. Te jajka to w ogóle... W sumie było w opisie, że mogą to być dziwne produkty, więc... Mogłem się tego spodziewać. Ale że aż tak?
Dobra, to jest kwaśniejsze. O. Rozgryzłem. Rozgryzłem. Challenge box. To jest mocny challenge. Dobra. Tych gagatków odłóżmy sobie już. Aj! Do pudełka. A jak ja to zamknąłem, o. Dobra. Instagram Mietka. Jest fajny. What? Dobra, nie będę w to wnikał. Naprawdę, nie będę w to wnikał. Czemu tam był roztopiony jakiś cukier? O nie, aż teraz tam przykleił i blokuje przejście. Wciśnijcie się tam. Ech. I uwaga, zamkłem. Oj, no to jest niezły challenge box. By to zjeść, to jest duży challenge. No, przymknęło się. Dobra. Przedostatnia rzecz. Turkish Pepper, mega hot. Ludzie, ja muszę chyba skoczyć po mleko. To może być ciężkie do spożycia. Doesn't come hotter than this. O kuździe, ale to nawala ostrym. Dobra, ludzie, widzimy się już potem, jak przyniosę mleko. Dobra, jestem już i mam mleko. Więc co? Jemy. Jemy. Wydałem na tego Mystery Boxa 100 zł. A nawet tak szczerze nie opłacało się to za 30. Naprawdę. Nie polecam Challenge Box, to jest naprawdę złe. Dobra. Takie coś. Jemy za uwagę 3, 2, 1. Lukrecja. Oj, zaczyna być ostre. Mega hot. Nie jest ostre takie. Ale jest o smaku lukrecji. Najgorsze produkty z tego Mystery Boxa to zdecydowanie te jajka, ta ryba. No te rzeczy. Czy się zaraz okaże, że pewnie w tym jest jakaś ryba. Dobra. Hej. Nie opłaca się tego też jeść. To są... O, żelki! Jedyna dobra rzecz. Czekajcie.
Żelki. Dobra rzecz. A nie, tu jeszcze coś jest. Nie zauważyłem tego. Może pierwsze... Dobra, to coś. Co to? Kles dulceno. Najgorsze jest, że to jest po innym języku, a to może być coś z durianem. He. Kiedy ja padę... Krakol. Potasio? Dobra. Otwieramy to. Tylko czemu to jest mięso kurde ryby? I jajka z... Nie, nie chcę nawet w to... Czemu to są samo obleśne rzeczy? Nie no, ja tego nie jem. To są za obleśne rzeczy w tym Mystery Boxie. Sorry ludzie. Są jakieś... Ja tego nie mogę jeść. I żelki, ostatnia rzecz. O, ale akurat te żelki mogą być fajne. No i no, te żelki akurat. O, jeszcze powiedzcie mi, że te żelki mają smak jakichś ryb, to ja chyba... No. Nie no. Nie, mam akurat normalny smak. Dobra, nie, żelki to chyba będą słodkie. 3 daję. Dziękuję. Żelki są dobre. Na szczęście. Tak coś. No. To tyle, jak widzicie. Pustka. No. Box jest słaby. Naprawdę. Słaby. Niektóre rzeczy tylko są fajne z tego boksa, ale te inne to w ogóle... Jak nie chcę to myśleć, że wydałem na to 100 złotych. Ja bym za to dał max 20. Naprawdę. Bo to są rzeczy, których po prostu nie ma szans, żebym zjadł. I ten problem. Tu nie ma prawie w ogóle słodyczy. Dobra. To jeszcze zjedzmy. I... Dobra. No. I to koniec tego Mystery Boxa. No. Tak, od 1 do 10.
4 daję. Bo za jego cenę się nie opłaca. A jest tu więcej obrzydliwych rzeczy. Jedyne, co jest dobre w tym Mystery Boxie, to Toxic Waste, te żelki, jeszcze mogę zaliczyć i to. A inne rzeczy nie wchodzą w grę. <laughs> Więc no. Cena od 1 do 10 to właśnie 4. Są ohydne rzeczy, obrzydliwe. No. W końcu to challenge box. Czego mogłem się spodziewać. Więc no. To było na tyle. Jak chodzi o ten odcinek, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!